Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy tłum cisnął się do Jezusa, aby słuchać Słowa Bożego, a On stał nad jeziorem Genezaret, zobaczył dwie łodzie stojące przy brzegu, rybacy zaś wyszli z nich i płukali sieci. Wszedłszy do jednej łodzi, która należała do Szymona, poprosił go, żeby nieco odbił od brzegu. Potem usiadł i z łodzi nauczał tłumy. Gdy przestał mówić, rzekł do Szymona: wypłyń na głębie i zarzuć sieci na połów. A Szymon odpowiedział: Mistrzu, całą noc pracowaliśmy i niceśmy nie ułowili, lecz na Twoje słowo zarzucę sieci. Skoro to uczynił, zagarnęli tak wielkie mnóstwo ryb, że sieci ich zaczynały się rwać. Skinęli więc na wspólników w drugiej łodzi, żeby im przyszli z pomocą. Ci podpłynęli i napełnili obie łodzie, tak że się prawie zanurzały. Widząc to, Szymon Piotr przypadł Jezusowi do kolan i rzekł: odejdź ode mnie, Panie, bo jestem człowiek grzeszny. I jego bowiem i wszystkich jego towarzyszy w zdumienie wprawił połów ryb, jakiego dokonali, jak również Jakuba i Jana, synów Zebedeusza, którzy byli wspólnikami Szymona. Lecz Jezus rzekł do Szymona: nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. I przyciągnąwszy łodzie do brzegu, zostawili wszystko i poszli za nim. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Słuchajcie, czytamy list do Kolosan i czytaliśmy tutaj o tym, że Paweł, gdy usłyszał o gminie chrześcijańskiej w Kolosan, nie przestaje się modlić za nich i prosić Boga, żeby doszli do pełnego poznania Jego woli, w całej mądrości i duchowym zrozumieniu. Modli się, żeby doszli do pełnego poznania Jego woli.
W całej mądrości i duchowym zrozumieniu. Wiecie, to jest bardzo ważne, nieustanna modlitwa za ludzi, za wspólnotę, abyśmy nie zatrzymali się na tym, że no, ewangelizacja, Jezus przyszedł do mnie, oddałem Mu życie, jest moim Panem i Zbawcą, tak, no i to nie jest koniec, to jest początek. I teraz trzeba dojść do pełnego poznania Jego woli. Jaka jest Jego wola? Nieraz jak się rozmawia z katolikami takimi i się mówi o woli Bożej, to oni nie wiedzą, o co chodzi. Bo oni mają swoje pragnienia, swoje plany życiowe, swoje marzenia, swoje projekty. A czy te projekty, które oni mają, czy my mamy, czy to jest wola Boża? Jak rozpoznać wolę Bożą? Żeby dojść do pełnego poznania woli Bożej. Potrzebna jest modlitwa, potrzebne jest takie otwarcie na Ducha Świętego. Trzeba słuchać Słowa Bożego. Zobaczcie, Pan Jezus powiedział do Szymona: wypłyń na głębie i zarzuć sieci na połów. Przecież on mógł powiedzieć i powiedział: całą noc żeśmy łowili i nic żeśmy nie łowili. Bardzo często jest tak, że my mamy swoje projekty, swoje plany, swoje marzenia, które nie wychodzą i pustka jest. I jest, po prostu jesteśmy tacy skwaszeni, że nie jest tak, jak powinno być według naszych oczekiwań, marzeń, dążeń. Albo nieraz robimy pewne rzeczy i to wszystko mamy, jak to się mówi, puste ręce. Mówi się, że człowiek po 40 przeżywa kryzys. I mężczyzna, i kobieta. Kryzys. Kryzys taki związany właśnie z egzystencją, że właściwie nic nie osiągnąłem, że po prostu jestem, no. Wy już 40 chyba jeszcze nie macie, więc może tego kryzysu nie macie. Ale po prostu jest to. I to jest doświadczenie Piotra. Całą noc łowiliśmy, całe życie, 40 i po prostu i nic. No właśnie. Tymczasem Jezus mówi, to jest wola Boża. Zarzuć, wypłyń na głębie i zarzuć sieci na połów. Szymon dobrze wiedział, bo się znał, przecież był rybakiem i wiedział, kiedy ryby przychodzą, odchodzą, kiedy są przepływy, odpływy. Ja pamiętam, jak W Norwegii łowiłem ryby, to po prostu żeśmy wyjeżdżali w takim momencie, kiedy był przypływ morza, bo wtedy ryby były. Ja się nie znam na tym, ale dowiedziałem się, że to tak jest po prostu i nam ryby brały po prostu, rzeczywiście łowiliśmy. Więc Piotr się znał, a Jezus mówi: wypłyń na głębie i zarzuć sieci na połów. I Piotr przecież mógł powiedzieć: Panie, ja się lepiej znam niż Ty, Ty jesteś nauczycielem, a ja jestem rybakiem. A jednak posłuchał Jezusa. Wiecie, z wolą Bożą jest związane posłuszeństwo. Posłuszeństwo woli Bożej. Wtedy, rozumiecie, dochodzi, jest ten cudowny połów ryb. I wiecie, w naszym życiu my też mamy rozpoznawać wolę Bożą i ją pełnić. Być posłuszni. Jakie to jest ważne. W naszym rozwoju, bo mamy nieustannie rozwijać się duchowo. Nieustannie mamy rozwijać całe życie. Mamy rozpoznawać wolę Bożą, jak również rozpoznawać Boga, który jest obecny w naszym życiu. I dziękować za wszystko. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziele świętych światłości. On uwolnił nas spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Z radością dziękujcie Ojcu. Tak, radość, dziękczynienie, bo Bóg przeniósł nas z ciemności, wyprowadza nas z ciemności ku światłu, ku królestwu. I to jest działanie Boga w naszym życiu, ale przy naszym też posłuszeństwie. Wypłyń na głębie. Posłuchał. Wypłynąć na głębie to znaczy głębia, wiecie, życie często jest takie bardzo powierzchowne. Ludzie żyją powierzchownie, na płytkości żyją. Tymczasem ta głębia to jest Duch Święty w nas. Wejdź w głąb siebie. Gdy mamy rekolekcje, gdy rozważamy Słowo Boże, wchodzimy głębiej po prostu. Wchodzimy głębiej. Ale nie tylko na rekolekcjach. My mamy żyć na głębi w naszej codzienności. Musimy nieustannie zgłębiać, pogłębiać swoje życie i zgłębiać, aby rozpoznać wolę Bożą. Cudowny połów ryb i zobaczcie, co tutaj się dzieje. Piotr zamiast, co jeszcze tutaj jest? Piotr potrzebował pomocy, bo nie był w stanie tych ryb wyciągnąć, więc Miał wspólników i oni mu pomogli. My też potrzebujemy w naszym życiu duchowym pewnych ludzi, wspólników, którzy nam pomogą zrozumieć, czy unieść coś, co się dzieje, bo nieraz pewne rzeczy się dzieją, które przerastają nas jakby. I potrzebujemy wspólnoty, potrzebujemy innych, którzy nam pomagają, pomogą nam w zrozumieniu, czy przyjęciu, czy w zrealizowaniu woli Bożej, żeby nie stracić to, co otrzymaliśmy, bo nieraz zyskuje coś i potem traci po prostu, bo jest sam. Potrzebujemy jedni drugich, potrzebujemy wspólnoty Kościoła. Jesteśmy razem, jedni drugich i wyłowili te ryby. Ale zobaczcie, jak zareagował Piotr. Odejdź ode mnie, Panie, bo jestem grzesznym człowiekiem. Przecież powinien powiedzieć, Panie, świetny, świetny interes. Ty będziesz nam mówił gdzie, a my będziemy łowić ryby i będzie dochód. Będzie dochód. Mógł podejść ekonomicznie do rzeczywistości, nie? Ludzie dzisiaj są bardzo ekonomiczni, myślą o zyskach. Tymczasem Szymon idzie i mówi, Panie, jestem grzesznym człowiekiem. Od razu się spowiada. No, co to znaczy? Dlaczego? Bo wiecie, Szymon w tym wydarzeniu zobaczył coś więcej niż ryby. Zobaczył, doświadczył obecności Boga, działania Boga. I my w naszym życiu, w różnych sytuacjach, jak jesteśmy, musimy nie zatrzymywać się na ekonomii, na czymś zewnętrznym, na sukcesie. Sukces. Trzeba, abyśmy odkrywali obecność Boga, że Bóg działa, że w tym wydarzeniu, w tym sukcesie jest obecny Pan. A zawsze, gdy spotykamy Pana, to czujemy, <clears throat> że jestem grzesznikiem. Jestem grzesznikiem. I zobaczcie, co Jezus mówi do Szymona. Nie bój się, nie bój się. Odtąd ludzi będziesz łowił. Będziesz rybakiem ludzi. Czy Szymon to zrozumiał? Nie wiadomo. Chyba nie. No, nie bój się, odtąd ludzi będziesz łowił. Co to znaczy? Jak to? Przecież on był rybakiem. Łowił ryby. Myślę, że Szymon dopiero to zrozumiał po zesłaniu Ducha Świętego. Gdy nauczał w dniu Pięćdziesiątnicy i gdy 3000 ludzi przyjęło chrzest.
To był też cudowny połów ryb. Ale to, no właśnie, te ryby to ludzie. No właśnie. I to jest tak. I słuchajcie, my musimy tak widzieć, tak słuchać Pana, rozpoznawać wolę Bożą, ciągle chcieć nie moje marzenia, plany, zachcianki, ale po prostu wola Boża i być posłusznym, słuchać Jezusa. W różnych okolicznościach usłyszymy coś, co może być niewygodne, bo oni byli na pewno bardzo, bardzo zmęczeni po tym nocnym łowieniu ryb, po prostu całą noc łowiliśmy i nic żeśmy nie łowili. No, zmęczeni, sfrustrowani tym po prostu. A tu, prawda, trzeba znów wypłynąć i łowić ryby na głębie. Tak, więc posłuchaj.